Magda Bochenek, witam Państwa na antenie Radia Nadzieja. Dzisiaj z Wizny nasze wyjazdowe studio rozstawiło się tutaj na placu Kapitana Raginisa. Teraz moim i Państwa gościem jest Michał Detkiewicz, strażak Ochotniczej Straży Pożarnej w Wiźnie i w Państwowej Straży Pożarnej w Łomży.
Tak, dzień dobry.
Zgadza się? To trochę skomplikowane pan tutaj i w Wiźnie, i w Łomży.
Tak, zgadza się.
Proszę wytłumaczyć, jak to jest.
Znaczy, nasz system zmianowy jako Państwowej Straży Pożarnej, jak wiadomo, jest 24/48, czyli służba trwa dobę, a potem jest w większości strażacy wykorzystują ten czas i ja bynajmniej poświęciłem to dla Ochotniczej Straży Pożarnej.
Mhm.
Po prostu temu, co lubię po prostu.
Mhm. W Wiźnie tutaj. Mhm. Może zaczniemy, ponieważ o pożarach trudno jest teraz rozmawiać, kiedy ta wielka woda stoi. Może wyjdziemy właśnie od tej wielkiej wody. Czy tutaj ten nasz teren jest często zalewany? Gdzie najbardziej jest zalewany?
Znaczy akurat problem wody dotyczy już nas od kilku, powiedzmy, lat. Rejon Wizny oczywiście nie jest tak bardzo narażonym terenem. Jedynie co to mamy miejscowe zagrożenia, powiedzmy tam miejscowe podtopienia. A tak ciężko powiedzieć o całościowym zalaniu, powiedzmy. Z reguły to dotyczy bardziej terenów takich rolniczych, prawda, że to utrudnia rolnikom dojazd do łąk i powiedzmy koszenie tych upraw, prawda.
Mhm.
A jako rejon Wizny tylko mamy miejscowe zagrożenia typu zalania.
Pomimo, że tutaj są dwie rzeki, i Biebrza, i Narew, to nie ma takich większych zalań?
Znaczy, jeżeli mówimy o zalaniu plonów, to tak, mamy problem, ale jeżeli mówimy o zalaniu typu postaci gospodarstw, to są sporadyczne przypadki.
Mhm. Mhm. Czyli pan potwierdza to, że niestety w tym roku rolnicy mają ciężko, jeżeli chodzi o uprawy właśnie przez wodę.
Tak, oczywiście, gwałtowne.
To są takie grunty.
Tak, zwłaszcza, że jesteśmy na terenie bagien Wizna, także dwie rzeki tutaj się łączą w rejonie, powiedzmy, miejscowości Ruś. Także jest ciężko bardzo, bo jest teren bagienny, torfowy, a zwłaszcza, że te ulewne deszcze także przeszkadzają w zbiorze upraw rolniczych.
Mhm. Jeżeli woda faktycznie, jeżeli deszcze będą padały przez kolejny tydzień, to pogorszy jeszcze tę sytuację. Czy ta woda przez te 2 dni, gdzie teraz mamy jednak tą pogodę dobrą, wystarczy jej, żeby spłynęła do rzek?
Znaczy, ciężko to jest powiedzieć, bo woda, wiadomo, spłynie dopóki tam gdzieś wyżej, prawda, się zrobi miejsce.
Mhm.
A niestety, no, jak prognozy to podają, to będą deszcze, będą ulewne deszcze, także jest ciężko cokolwiek. Bardziej to się rolnicy, bardziej można powiedzieć, kradną te <laughs> zbiory, aniżeli je zbierają, tak jak to za lat.
Mhm. Dokładnie, wszystko na szybko, prawda?
Tak, oczywiście.
Pan jest strażakiem od ilu lat?
Czy w Państwowej Straży Pożarnej 2 lata, a strażakiem ochotnikiem jestem od 95 roku życia, 95 roku, czyli to już tak.
Mhm. To już trochę, to już trochę. Pan obserwuje ewaluację właśnie Straży Pożarnej. Jakim sprzętem dysponuje teraz Straż Pożarna w stosunku do tych lat 95 roku, kiedy to OSP pewnie miało jeszcze Takie stare, fajne wozy.
<laughs> Znaczy, te stare czasy to już dawno minęły bezpowrotnie, tam ewentualnie w jakichś tam kronikach, zdjęciach. Ale specyfika w ogóle straży się zmienia, bo powiedzmy kiedyś straż była kojarzona z wypadkami, znaczy z pożarami i nic więcej, a teraz specyfika straży się bardzo dużo zmienia, bo jesteśmy wzywani do miejscowych zagrożeń, praktycznie do wszystkiego.
Mhm.
Jeżeli coś się dzieje, to oczywiście.
Również do wypadków właśnie drogowych, tak jak pan wspomniał, prawda?
Oczywiście, także
I pewnie tych wypadków jest teraz dużo, coraz więcej. Nie wyjeżdżacie tak często do pożarów, jak do wypadków.
tak, zgadza się. Tak właśnie teraz wiadomo, aura jest jaka jest, także bardziej do miejscowych zagrożeń typu właśnie zalania, podtopienia, wywrócone drzewa, uszkodzone tam powiedzmy dachy, domy, ale bardziej też do wypadków, do zdarzeń.
To może tutaj warto wspomnieć o drodze, która prowadzi do Wizny. To jest droga 64.
64.
Bardzo często tutaj dochodzi do wypadków i niestety tragicznych wypadków.
Tak, niestety.
Pozwolę sobie, w tamtym roku chyba 5 czy 6 osób, już w tym roku 2 osoby kolejne. Ta droga jest tak naprawdę prosta, nie ma na niej żadnych nierówności. Dlaczego tu dochodzi do takiej dużej liczby wypadków? Co tutaj się dzieje na tej drodze? Na pewno często wyjeżdżacie i widzicie, co jest powodem.
Znaczy tak, oczywiście, znaczy to ciężko tak jest generalizować, bo to z reguły to można powiedzieć, że jest wina człowieka, prawda? Bo złe warunki atmosferyczne to ciężko się kojarzą, bo te wypadki zdarzają się o różnych porach, o różnych powiedzmy tam przy tam deszczu, czy przy tym. Nie, nie, absolutnie. Ostatnio na przykład był wypadek taki tragiczny, bodajże w piątek.
Mhm. Z ciężarówką, z udziałem samochodu ciężarówki.
Nie, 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 nie.
Nie? To nie ten?
Nie, to w miejscowości Bożejewo.
Mhm. To wcześniej jeszcze było.
Volkswagen Transporter uderzył w drzewo.
Mhm.
No, czy najprawdopodobniej kierowca zasłabł, czy zasnął, także ciężko jest powiedzieć. Na prostym odcinku drogi.
Mhm.
Także to jest ciężko powiedzieć, że
No właśnie tych wypadków jest tu bardzo dużo, pomimo że ta droga jednak jest dobra. Że są gorsze drogi i... No może dlatego, że droga jest dobra, prawda?
jest dobra, to <laughs> może prędkość się zwiększa, także ciężko to jest powiedzieć, prawda?
Mhm. Czego pan by życzył wszystkim kolegom strażakom?
Na pewno tyle samo wyjazdów co powrotów i jak najspokojniejszej służby.
Pan się nie boi, kiedy pan jedzie właśnie do akcji? W momencie, kiedy pali się dom, wy musicie wejść do środka. Jakie uczucia wtedy towarzyszą?
Znaczy, każdy pewnie ma takie same, że chciałby <laughs> wejść i przeżyć z powrotem, ale jakaś adrenalina, stres jest i na pewno to się każdy wiąże z tym ryzykiem.
Ale wtedy się o tym myśli, czy tak naprawdę się wchodzi i nie myśli się wtedy absolutnie o tym, co się może wydarzyć, tylko raczej o tym, co trzeba robić?
Nie, nie myśli się o tym absolutnie. Nie, nie, no absolutnie się o tym nie myśli, prawda, bo tam nikt z nas nie wchodzi dla sławy, dla czegoś tam, żeby po prostu być na stronach jakiejś tam gazet.
Mhm.
Po prostu to jest nasza praca i musimy się z tym liczyć. Ktoś nas potrzebuje i my jesteśmy po to.
Mhm.
Także,
W momencie, kiedy dojeżdżacie na przykład tutaj, dajmy na to do pożaru, pali się dom. Co w tej sytuacji jako pierwsza ekipa, która dojeżdża, musicie zrobić?
czy wiadomo, każdy pożar jest inny, także w zależności od sytuacji, ale Mamy, powiedzmy, łączność, prawda, z centrum dowodzenia. No i on nam przekazuje takie potrzebne informacje, typu, że jest osoba w środku, że po prostu to jest szereg takich poszczególnych zagadnień i już tak w czasie jazdy już powiedzmy wiemy, na co jesteśmy przygotowani.
Mhm. Miał pan taką sytuację, że musiał pan wejść do palącego budynku, żeby właśnie kogoś stamtąd wyciągnąć?
Znaczy do palącego miałem okazję, ale jeszcze nie miałem okazji, powiedzmy, tam wyciągać kogoś, tak jeszcze się nie zdarzyło, przede mną jeszcze może coś nastąpi, prawda?
Mhm. Mhm. Ale oby tak nie było. Oby te akcje zawsze były pozytywnie zakończone i żeby nie trzeba było narażać życia, prawda?
No oczywiście. No oczywiście.
Dziękuję za te szczegóły, które tutaj pan nam zdradził na antenie Radia Nadzieja.
Dziękuję również.
Moim i państwa gościem był Michał Detkiewicz, strażak. Jak słychać, zapalony strażak. No, życzymy panu wszystkiego dobrego, żeby faktycznie tyle, ile wyjazdów, tyle powrotów. Tak to się mówi.
Dziękuję.
Dziękujemy, do usłyszenia za chwilę.